Witam. Bo tu nie chodzi. Ogólnie chodzi o szacunek do klienta, każdy jest równy. Zapłaciliśmy za pizzę, czekaliśmy godzinę, co chwilę czas był przedłużany, dzwoniłem, odebrał facet, powiedział, że pizza zaraz będzie wstawiona do pieca i wyjeżdża kierowca. Zadzwoniłem po ponad pół godzinie drugi raz, powiedział drugi raz, że dopiero pizza będzie wstawiana, rozłączył mi się, zadzwoniłem drugi, trzeci raz i odebrała jakaś kobieta, która powiedziała, że niby ktoś dzwonił z pyszne.pl, że na ten adres zrezygnować z zamówienia, ktoś tam mówił, a ja powiedziałem, że ja nie dzwoniłem, to nie mój numer z Glovo, ja zapłaciłem z góry. No i się rozłączyłem, powiedziałem, że chcę zwrot pieniędzy i kłamią i słabo bardzo. Tak to się nie robi.
A nikt już nie wie, z jakiej pizzerii zamawialiśmy, więc.
Ja się boję tych drabin ogólnie.
Ktoś pisze, że jest jakiś pizzerman z wykopu.
Drabina mi się
Nie, wszystko jest okej.